Powieść w odcinkach w Radio Kot. Posłuchaj. Tadeusz Dołęga-Mostowicz. Kariera Nikodema Dyzmy. Rozdział pierwszy, odcinek trzeci. Czy to go przerażało? Bynajmniej. Psychika Nikodema Dyzmy pozbawiona była, na szczęście, elementu wyobraźni. Zasięg jego przewidywań i planów nie przekraczał granic najbliższych dni i tak jak ubiegły tydzień wegetował dzięki sprzedanemu zegarkowi, tak następny mógłby przeżyć spieniężywszy frak i lakierki. Wprawdzie nabycie tego stroju kosztowało go wiele wyrzeczeń i ograniczeń. Wprawdzie z tym strojem wiązał nadzieję na łatwy chleb, fordansera i na radykalną poprawę swoich opłakanych warunków materialnych. Teraz jednak, gdy po wielokrotnych zabiegach przekonał się, że nikt go na fordansera nie weźmie, bez bólu postanowił rozstać się z tym wspaniałym ubiorem. Zbliżała się już szósta, gdy powziął ostateczną decyzję i zawrócił ku domowi. W mieszkaniu była tylko Mańka, wątła brunetka o nerwowych ruchach. Widocznie miała dziś wyjść na wieczór, bo siedziała przy oknie i malowała się. Że zaś siedziała na jego walizie, Dyzma, nie chcąc jej przeszkadzać, ulokował się w kącie i czekał. Dziewczyna odezwała się pierwsza. Odwróć się pan teraz, bo będę się przebierała. Nie patrzę, odparł. To i dobrze, bo do skomy zęby się psują. Zaklął. Dziewczyna roześmiała się krótko i ściągnęła sukienkę. Nikodem istotnie nie zwracał na nią uwagi, chyba o tyle tylko, że irytowała go do ostateczności. Z jakąż satysfakcją zamknąłby garścią jej usta i wyrzucił za drzwi. Dokuczała mu systematycznie, zawzięcie, z jakąś niezrozumiałą dlań pasją. Nie obrażało to jego ambicji męskiej, gdyż życie nie dało mu dotychczas warunków, w których ta mogłaby się rozwinąć. Nawet nie dotykało to jego godności ludzkiej, ponieważ nigdy jej nie miał w wygórowanym stopniu. Nie odczuwał zaś w danym wypadku różnicy socjalnej między sobą, bezrobotnym, pracownikiem umysłowym, a tą dziewczyną. Po prostu miał dosyć tego ustawicznego dogryzania.
Tymczasem Mańka ubrała się, narzuciła na ramiona chustkę i stanąwszy przed Dyzmą, wyszczerzyła duże białe zęby. Na co, klasa dziewucha? Poszła do cholery, wyrzucił z wściekłością. Wzięła go dwoma palcami pod brodę, lecz szybko cofnęła rękę, gdyż Dyzma nagłym ruchem machnął pięścią, uderzając po wyciągniętej dłoni. U, gadzina! Syknęła. O bibruk, lajtuś, bić się tu jeszcze będzie, patrzcie go, taka przywłoka. Mówiła jeszcze długo, lecz Dyzma nie słuchał. Zaczął otwierać walizkę, a w myśli obliczał, że za frak może dostać chyba z 50 złotych. Sam na kercelaku zapłacił 70. Na lakierkach też przyjdzie stracić z 8, a może i 10 złotych. Dziecko poczęło drzeć się niemiłosiernie. Po chwili przybiegła od sąsiadki Walentowa. Wówczas dopiero Mańka skończyła swą tyradę i, trzasnąwszy drzwiami, wyszła. Nikodem Dyzma otworzył walizę i wyjął frak. Oho, uśmiechnęła się Walentowa. Pan musi na bal pójdzie czy do ślubu? Nie odpowiedział. Złożył starannie spodnie, kamizelkę, frak, owinął paczkę gazetą i poprosił o sznurek. Wrócił i Walenty. Kobieta wzięła się do odgrzewania kartofli na kolację i izbę znów napełnił zapach topionego smalcu. Panie Dyzma, zapytał Walenty, co pan idziesz na kiercelak? Na kiercelak. Dy dziś sobota, Żydów nie ma, a swoje to rzadko kupują, a i to za psie pieniądze. Smalec skwierczał na patelni. Nikodem przełknął ślinę. Niech będzie za psie. Nagle przypomniał sobie, że nie przeszukał kieszeni fraka. Szybko rozwinął paczkę. Rzeczywiście, w spodniach była szklana cygarniczka, a we fraku chusteczka do nosa. Wziął oba znalezione przedmioty i wsunął do kieszeni marynarki. Jednocześnie namacał w niej coś nieznajomego, jakby tektura. Aha, to ten znaleziony list, zaproszenie. Ponownie wyjął z koperty i przeczytał. Na samym dole uderzył niespodziewanie w jego świadomość drobny druk. Strój balowy, ordery. Rzucił okiem na frak. Raut. Jedzenie, dużo jedzenia i to darmo. Wariat jestem, pomyślał. Jednakże znowu uważnie przeczytał zaproszenie. 15 lipca roku bieżącego o godzinie 8 wieczór. Myśl nie dawała się odpędzić. Panie Walenty, dziś 15? Zapytał. A 15.
A która to godzina będzie? A będzie i 10, ale teraz 7. Dyzma stał chwilę nieruchomo. Cóż mi zrobią, pomyślał. Najwyżej wyrzucą za drzwi, zresztą na pewno tyle ludzi tam będzie. Wyjął przybory do golenia i zaczął się przebierać. Pracując w czytelni powiatowej podczas długich godzin przedobiednich, kiedy prawie wcale nie było roboty, z nudów czytywał książki. Nieraz też trafił na opis balów i rautów, urządzanych przez różnych hrabiów i ministrów. Wiedział, o ile książki opisywały prawdę, że na takich wielkich przyjęciach zazwyczaj bywa wiele osób nie znających się wzajemnie i że zatem może mu się to udać, zdawałoby się ryzykowne przedsięwzięcie, zwłaszcza jeżeli nie będzie specjalnie wyróżniał się wśród gości. Barcikowie siedzieli przy stole, zajadając kartofle i popijając herbatę. Jedzenie, dużo jedzenia, myślał Dyzma. Mięso, chleb, ryba. Umył się nad zlewem, rozczesał szorstkie włosy i naciągnął krochmaloną koszulę. A nie mówiłam, że na wesele idzie? Powiedziała Walentowa. Jej mąż obejrzał się na sublokatora i mruknął. Co nam do tego? Dyzma z trudem dopiął sztywny kołnierzyk, zawiązał krawat i naciągnął frak. Jedzenie, dużo jedzenia, wyszeptał. Co pan mówi? Nic, do widzenia. Zszedł zwolna ze schodów, zapinając gabardynowy płaszcz. Przy najbliższej latarni raz jeszcze obejrzał zaproszenie i stwierdził, że nie zawierało nazwiska adresata. Schował je do kieszeni, a kopertę porwał i wrzucił do rynsztoka. Dość słabo orientował się jeszcze w mieście i chwilę się wahał. Wreszcie postanowił iść znajomą drogą, skręcił w Żelazną na rogu Chłodnej, zawrócił w stronę kościoła. Stąd już widział Elektoralną i plac Bankowy. Ulice kipiały wieczornym życiem robotniczych dzielnic. Z otwartych szynków dolatywały chrapliwe dźwięki harmonii. Po zaśmieconych chodnikach swobodnie flanowały grupy wyrostków i młodych robociarzy w porozpinanych marynarkach i bez kołnierzyków. Dziewczęta po trzy, po cztery, wziąwszy się pod ręce, chichotały i szeptały ze sobą. Po bramach stały lub siedziały na wyniesionych z mieszkania taboretach kobiety starsze z dziećmi na rękach. Fajerant, pomyślał Dyzma.
Na Elektoralnej również tłumy. Świętujący Żydzi zapełniali nie tylko chodniki, lecz i jezdnie. Gdy dotarł do placu teatralnego, na ratuszowej wieży było już 5 po ósmej. Przyspieszył kroku i po chwili był już przed hotelem. Widział, jak raz po raz zajeżdżały lśniące samochody, jak wysiadali z nich eleganccy panowie i panie. Strojne futra pomimo tego upału. Uczuł się onieśmielony. Czy potrafi wśród nich się zachować? Głód jednak przemógł. Jeść, za wszelką cenę jeść. Niech sobie później wyrzucają za drzwi. Korona przecie z głowy nie spadnie. Zacisnął zęby i wszedł. Koniec odcinka trzeciego. Czytał Paweł Kot.